Stoisko firmy Kreidler, jest z nami Irek, który opowie nam o dwóch markach, które macie w ofercie, które dominują w waszej ofercie.
Tak.
Pierwsza z nich to Kreidler. Opowiedz o tej marce, bo nie do końca w Polsce może być marką rozpoznawalną, prawda?
No właśnie, to jest dość dziwne, bo marka ma już 127 lat. W Polsce tak oficjalnie jest od 3 lat. Marka jest firmą rodzinną, która wywodzi się z produkcji motocykli. Dopiero w 1957 roku wzięto się za produkcję rowerów. No i marka z dużymi tradycjami, ale jednak tylko i wyłącznie w Niemczech przez wiele, wiele lat, do 20 lat zaczęli ekspansję najpierw na zachód Europy, na południe, a na wschód dopiero teraz, ostatnio.
Co jest tak jakby trzonem waszej kolekcji, jeżeli chodzi o Polskę w Kreidlerze?
Znaczy trzonem i najważniejszym segmentem dla nas są rowery sportowe i rowery elektryczne. Bo bardzo wierzymy, że jednak te trendy, które są w całej Europie, w końcu do nas przyjdą i będziemy czerpać z tego korzyści, bo tam jeździ, cała Europa jeździ już dawno na rowerach elektrycznych, u nas to jest ciągle egzotyka.
Czyli te rowery sprzedają się.
My sprzedajemy drogich rowerów elektrycznych najwięcej w Polsce, więc mogę powiedzieć śmiało, że się sprzedają, natomiast jest to ułamek, promil tego, co sprzedają na przykład Niemcy.
Wspiera się też zawodników Kreidlerem, prawda?
Oczywiście, tak. Mamy zawodnika, który promuje naszą markę, jeździ na rowerze Stat Team Edition. No, odnosi sukcesy, 13-14 razy w tym roku stawał na podium, w tym 10 razy na najwyższym, więc chyba rower spisuje się nieźle.
No właśnie, druga sprawa, muszę się pochwalić tym, że jesteście pierwsi w Polsce, którzy mają królewską markę ze Szwajcarii. Opowiedz o tym.
Tak, po raz pierwszy w Polsce oficjalnie jest już również reprezentowana marka BMC. Po raz pierwszy jest w Kielcach. To marka niesamowicie prestiżowa, ale przede wszystkim dlatego, że jest zaawansowana technologicznie i sposób, w jaki Szwajcarzy podchodzą do tematu, no żadna inna marka nie produkuje tak rowerów, nie wychodzi od tego punktu, co oni. Tutaj by długo o tym mówić, a to trzeba wejść w szczegóły.
Które modele będą dominować?
No, zdecydowanie szosowy SLR 02 to jest handlowy rower, który ma te same parametry co 01, natomiast cena jest 30% niższa. Wynika to z tego, że są nieco inne włókna zastosowane, natomiast wszystkie parametry, jeśli chodzi o sztywność, są zachowane. Nieco jest strata tylko nieco na masie, około tam 12%.
Czyli w zasadzie już po targach możemy oficjalnie BMC zamawiać.
Oczywiście, oczywiście.
W takim razie życzymy sukcesów i powodzenia.
Dziękuję bardzo.